Witam Was serdecznie na kanale Beauty Tematy Beaty. Kanał, nazwa Beauty Tematy Beaty. I dzisiaj w filmiku chciałabym pokazać Wam kilka takich produktów, w zasadzie akcesoriów kosmetycznych, można powiedzieć śmiesznych. Śmiesznych ze względu właśnie na swój wygląd, na to, co po prostu jak wyglądają i do czego służą. I że po prostu patrząc na tego typu akcesoria możemy troszkę się uśmiechnąć, że tak powiem. Może zacznę tutaj od pędzelków. Mam tutaj takie dwa pędzelki, rybki tak zwane. Swego czasu na te pędzelki była moda, kupowano je, pytano się o te pędzelki i oczywiście z tego typu pędzelków rybek były także pędzle na takich bardzo wysokich, długich czcionkach. Ja takich po prostu nie mam w swoich zbiorach, ale takie dwa sobie kupiłam. W sumie bardzo, bardzo podobne, bo trzeba to przyznać, że są podobne do siebie i w zasadzie tak samo je wykorzystuję. No i tak, gdzie można je kupić? Ja widziałam takie pędzelki, rybki, że są na eZebra, jakby dobrze popatrzeć, ale są one jeszcze również dostępne w tak zwanych marketach chińskich, popularnych Chińczykach, które są dosyć często jeszcze spotykane w naszych nawet takich mniejszych miasteczkach. Oczywiście znalazłyby się na pewno na Shein, czyli na tym Shiglam. Znalazłyby się na tych, prawda, na AliExpress, czy też na Temu, ostatnio modnym sklepiku. Ja powiem szczerze, że obydwa chyba mam z marketu chińskiego, z mojego miasteczka, w którym mieszkam. I co mogę o nich powiedzieć? No na pewno są to zabawne, śmieszne takie gadżety, bo wyglądają, jakby były zabawkami.
w kształcie takich rybek, bardzo kolorowych zresztą i bardzo ładnych, przyciągających przez to wzrok. Ale tak naprawdę są to najzwyklejsze w świecie pędzle, oczywiście z włókna, włosie jest tutaj syntetyczne, to nie ulega wątpliwości. No i o co tu jeszcze chodzi? No chodzi o to, że po prostu ta budowa tego pędzelka, tego włosia, taka bardzo zbita, mocna, to są bardzo fajne pędzle do nakładania podkładu, ewentualnie maseczek. Takich maseczek, które się rozprowadza tak po dłoni, o, po prostu. Również właśnie dobrze spisują się one do nakładania podkładu na twarz, bo głównie właśnie ten typ zbitych takich twardych włosków, bardzo tutaj gęsto ułożonych, no sprawia to, że do tego typu czynności te pędzle służą. No, może tu je tak pokażę jeszcze w całości. No i właściwie cóż więcej można o nich powiedzieć. No oprócz tego, że wykonują bardzo dobrze swoją funkcję i tutaj dzięki temu ogonkowi są bardzo ergonomiczne. One mają, niby są takie rybki, takie niby to zabawki, niby coś, ale jednak ten uchwyt tutaj jest bardzo ergonomiczny i bardzo wygodny. Wbrew pozorom, być może na jakie one wyglądają, bardzo fajnie się trzymają i dobre są w swojej pracy, że tak powiem. Te śmieszne takie właśnie pędzle, gadżeciki zwane rybkami. No i tak, w zasadzie powiedziałam już, gdzie kupiłam, w chińskim markecie. I cóż, nie wyglądają jednak na zbytnio użytkowane. I to jest prawda, bo niewiele ich używałam. A to dlatego, że nie lubię używać pędzli do podkładów. Do maseczek mam jeszcze inny pędzel, więc na razie go stosuję. Chociaż maski wybieram i preferuję w płacie, także po prostu też jakby no nie mam, że tak powiem, potrzeby korzystania za często z tego rodzaju pędzli, ale Dlaczego nie lubię nakładania podkładów pędzlami? W ogóle nie tylko jeśli chodzi o te rybki, ale także w ogóle pędzlami jako środek do nakładania, powiedzmy, podkładu. Tutaj preferuję zupełnie bardziej gąbkę, ewentualnie nawet palce, aniżeli pędzle. Po prostu uważam, że pędzle bardzo trudno się domywają z podkładów, bo podkład wchodzi, on tutaj z zewnątrz się jakby wymyje, ale w środku, o tak w środku po prostu pozostaje tam w środku dużo podkładu i naprawdę pędzle po podkładach trzeba myć dokładnie i dosyć długo. No a wiadomo, że używa się ich tylko raz, bo są już później tak wybrudzone, że no nie bardzo jest to po prostu no nieprzyjemne i niehigieniczne, żeby to stosować. Więc dlatego raczej unikam nakładania podkładów pędzlami, natomiast preferuję gąbeczki. Więc tutaj takie oto pędzelki rybki. Notabene polecam, bo są naprawdę fajne i fajnie się trzymają. Dobrze, może je tutaj położę. No i teraz cóż, może przejdziemy do kolejnego pędzla. Tu jest pędzel Shiglam i to jest Blush Brush. To jest pędzel do różu. I on się przedstawia tak i nie był jeszcze przeze mnie w ogóle używany. I dlaczego jest śmieszny i fajny? Bo jest w kształcie kociej łapki. Popatrzcie tylko. Widzicie to? Kocia łapcia, kocia łapka. Taka kocia łapka, o. Widzicie? Jest kocia łapka. I tu jest taki nierówny, pofałdowany w taką kocią poduszeczkę, kocią stopkę. W opisie tego pędzla z Shiglam Nie wiem, czy tutaj jest on dobrze pokazany. No mniej więcej. W opisie tego pędzla było zaznaczone, że jest to pędzel do różu, ale takiego różu płynnego, czyli popularne róże w tubkach, raczej o konsystencji płynnej. I tutaj taki może sobie wypróbujemy, żeby było trochę wiadome. Może tutaj naniosę taki róż. Nie wiem, czy to widać. Dobra, spróbujemy go przeciągnąć tym pędzelkiem i już go wybrudzimy. Ale cóż, bo to jest. Mamy róż, notabene <laughs> bardzo ładny kolor. No i zobaczymy. A wiecie, pędzel jak pędzel, wszystkim by chyba tak przeciągnął. Notabene róż taki bardzo mi się podoba. A to jest róż, który Wam pokażę w następnym filmie, więc nie będę dzisiaj mówić jaki. Oj, bo <laughs> cała ręka różowa. Tu się łapka troszkę zaróżowiła, ale może teraz nawet lepiej widać tę strukturę tej kociej łapki. No i wydaje się, że jest to dobra forma aplikacji, bo może przez to, że są te wgłębienia, to też nie nakłada się tak, wiecie, tak w całości tym różem, tylko po prostu jest tak, że łatwiej nad nadmiarem tego różu zapanować. No ja tutaj <laughs> oczywiście wzięłam bardzo dużą ilość, żeby to tak pokazać, ale no faktycznie jest miły i jest bardzo fajny. Teraz go będę <laughs> musiała tylko umyć, ale no przepiękny, taki słodziutki kocia łapka. Zresztą można zobaczyć sobie, bo jest to naprawdę bardzo tak, no, dosyć starannie wykonany jest ten pędzel i to jest właśnie kupiony na Shiglam. To jest ta linia Sheinu. Ja tam czasami sobie coś kupuję. Nie tak, żeby jakoś tam bardzo, bardzo z tym zaszaleć, ale tak troszeczkę to kupuję. No więc taką mamy kocią łapkę do nanoszenia różu. Dobrze, ja go może tutaj odkładę, bo on jest już brudny i będzie do umycia.
No i teraz może taka mała przerwa. Tutaj taki również śmieszne opakowanie, bo to jest taki, no pisało, że kotek, ja bym raczej powiedziała, że to mi bardziej wygląda na pieska jakiegoś takiego chihuahua albo jakiegoś mopsika może. Mniejsza o to. To jest taki zabawny słoiczek. Ja to kupiłam w Rossmannie. I to jest już tu używany przeze mnie krem do rąk. Krem do rąk, normalny krem do rąk, czyli produkt do pielęgnacji, tylko w takim właśnie zabawnym słoiczku i on ma taki troszkę jakby taki ciasteczkowy zapach. Ja może tu na ten róż jeszcze nałożę. No wiecie, no to jest zwykły krem do rąk. Produkcji chińskiej, oczywiście. Made in China. No bo wiecie, jak żeby inaczej. Delikatny zapach, pisze. Odżywczy oliwkowy krem do rąk i paznokci w kształcie kotka. 30 ml. No to właśnie ten kształt kotka ja bym troszkę, no ale może i kotek niech będzie. Tylko kotki raczej takich bandanek chyba nie noszą. No ale mniejsza o to. No też mnie to ujęło, <laughs> bo to też tak stało tam gdzieś, prawda, wśród innych kremów do rąk. I taka po prostu, no jakby maskotka, można powiedzieć, a człowieka w jakiś sposób przyciągnęła. No to też taka śmieszna właśnie sprawa, w jakich opakowaniach podawane są niektóre kosmetyki i dzięki czemu my po prostu się nieraz łapiemy i kupujemy taki produkt, bo nas po prostu korci. To są wszystko, wiecie, to są chwyty marketingowe, że tak powiem. No tu jeśli już przy kotkach jesteśmy, prawda, to również ciekawym takim gadżetem kosmetycznym, makijażowym, można powiedzieć, są takie szablony już stricte w kształcie kotków i no, widziałam też już na wielu kanałach makijaż z użyciem tychże szablonów. W ogóle kilka firm wypuściło takie szablony. Mi się udało takie kupić właśnie od marki Lovely, naszej polskiej marki Lovely. I tu piszę tak, może przeczytam, bo tu są dwa takie same. One są podwójnie sprzedawane, te szablony kotki. I tu piszę tak. Szablon do stworzenia powalającego kociego makijażu oka, idealny dla początkujących przyszłych wizażystek. Jeden wzornik, 5 możliwości. Produkt wykonany z elastycznego tworzywa w celu jak najlepszego dopasowania do powieki. Sugerowany sposób przeznaczenia. W celu wyodrębnienia górnego cienia na powiece oraz wykreowania różnego rodzaju kresek, opakowanie zawiera dwie sztuki produktu. I to się nazywa Cat Eye. Cat Eye. W takim oto opakowaniu. Takie fajne tutaj dwa kotki i tutaj może odłożę jednego, żeby nie zakłócał. Tutaj mamy właśnie numerację tych takich kącików, które można i konturów, które można za pomocą tych szablonów kreślić na oku. Tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, tutaj jest trójka. Trójka jest w ten sposób. Tutaj mamy czwóreczkę. Nie wiem, czy to dobrze tu widać. Tu mamy czwóreczkę na łapce kota i tu na ogonie mamy piątkę. O tak. Tu mamy piątkę. Więc jest tutaj 5 możliwości na takim szablonie i on jest, popatrzcie, on jest bardzo taki faktycznie giętki, taki miękki. Także powiem szczerze, że to chyba nie jest takie też proste do nakreślenia. I to wymaga na pewno trochę przećwiczenia i jakiejś naprawdę wprawy z takim szablonem pracy. No ale trzeba przyznać, że taki szablon mógłby mieć zupełnie zwykły, normalną kształt, taki normalny, całkiem zwykły kształt. No ale tutaj zrobiono kotka i jest na pewno przez to taki trochę śmieszny, urokliwy gadżet, który także może no, nawet i dzieci zainteresować, bo wiadomo, można sobie go odrysować. No, jest tutaj wiele takich zakręconych, jak widać, kącików i mi to troszeczkę przypomina tak zwane krzywiki z lekcji kreślarstwa, czy też czasem z geometrii jeszcze, jak tam ktoś po prostu widział takie różne ekierki właśnie z takimi zakręconymi rogami, to tak zwane, no chyba krzywiki to się fachowo nazywało, więc troszkę te kotki to mi przypominają troszkę szkołę i właśnie te krzywiki. No i takie kotki są, można kupić dwa w takim opakowaniu i to także ja kupiłam te krzywiki, Boże, krzywiki, kotki kupiłam w Rossmannie na stoisku tam Lovely, po prostu były, o tak, tak mniej więcej to wyglądało. Były dostępne. To też nie jest jakoś drogie, to są tanie sprawy, także każdy, kto by chciał spróbować no, takiego tworzenia takiego makijażu, no to jak najbardziej może sobie spróbować, ale ja tam wolę po prostu bez szablonów rysować kreskę. Może nie zawsze wyjdzie idealnie, ale na pewno szybciej niż <laughs> z szablonem. Teraz gąbeczka. To jest gąbeczka marki Jessup. I ta gąbeczka jak jest, tak jakby no powiedzieć, no zwykła gąbka do makijażu, jakich wiele. Zwykła, ale też i niezwykła, <laughs> ponieważ jej kształt przypomina mi no po prostu psią kupkę. <laughs> Nie dość, że kształt, to jeszcze odpowiedni kolor dobrali. I trzeba przyznać, że no, producentowi tutaj humor też dopisał, bo to się no, raczej jednoznacznie z tym nam kojarzy właśnie. To tak tylko w ramach też takiego śmiesznej takiej ciekawostki można zobaczyć, że można nawet zrobić po prostu gąbkę do makijażu w kształcie psiej kupki i to jeszcze też w kolorze brązowym, no takim jak psia kupka. I ostatni mój taki gadżecik wypatrzony, kupiony. Może go pokażę, bo jest dodatkowo jeszcze fajny, ponieważ <laughs> jest na czasie, ponieważ jest wielkanocny zajączek. Jest on w kształcie, jak widać, zajączka. O, wielkanocny zajączek. Jest to po prostu silikonowa myjka do twarzy, ale jest naprawdę świetna, jest bardzo mięciuśka. Tutaj jest naprawdę fajny taki mięciutki kolor. Boże, mięciutki takie odczucie tych ząbków, bardzo takie delikatne i na pewno po prostu do mycia twarzy jest Jest naprawdę świetna. Bardzo ładny kolor, taki fuksjowo-różowy. No i taki na czasie właśnie teraz zbliżających się świąt wielkanocnych, zajączek wielkanocny, też <laughs> bardzo taki zabawny i wesoły gadżet do mycia buzi, właśnie w kształcie silikonowej myjki, w kształcie zajączka. No i to można powiedzieć byłby taki mój króciutki wprawdzie filmik i może nie taki jakiś też bardzo filozoficzny, <laughs> jakby to powiedzieć, zwykły taki filmik, ale taki może bardziej właśnie na tle rozrywkowym, takim, żeby po prostu się troszeczkę uśmiechnąć w tym naszym, no nieraz bardzo takim przygnębiającym życiu. Więc takie różne kolorowe, prawda, gadżety, które jednocześnie służą nam do makijażu, do pielęgnacji, a również często mogą ucieszyć nasze oko ze względu na takie ciekawe kształty i bardzo takie ładne kolory. Tu jeszcze raz pokażę ten pędzelek kocia łapka do różu. O, jak się zmyło, bo ja kremem <laughs> do rąk ściągnęłam ten róż, ale też jest bardzo, bardzo milutki. Bardzo milutki jest ten pędzelek. No po prostu tak można troszeczkę się było tutaj uśmiechnąć, myślę, w tym filmiku. I cóż, zapraszam Was na kolejny filmik. Może postaram się już troszeczkę szybciej go nagrać, bo ten faktycznie teraz przerwę miałam dłuższą. Postaram się, aby następny filmik był już nieco bardziej poważny i aby był nieco szybciej nagrany. A ja jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że filmik ten jest filmikiem dla osób dorosłych, mimo tu przedstawianych, prawda, gadżetów, że jest to filmik, który nie zawiera lokowania produktów, ani nie jest filmikiem sponsorowanym. Wszystko to sama kupiłam, sam pochodzi z moich zbiorów kosmetycznych i na tej bazie właśnie ten filmik powstał. Bye!